Cześć kochani, witam Was w 30. już odcinku Słynnych Koni. I z racji tego, że mamy kolejną okrągłą liczbę w tej serii, to przygotowałam dla Was bardzo fajne konie. Są to ostatnie konie z cyklu tych koni, które mają nietypowe maści. Bo jak pewnie wiecie, ostatnio właśnie robiłam odcinki z zazwyczaj dwoma końmi w jednym odcinku, które miały nietypowe maści. Bo akurat tak się składało, że było o nich tak mało informacji, że postanowiłam właśnie robić takie podwójne odcinki. I dzisiaj właśnie będzie ostatni odcinek prawdopodobnie z tego cyklu. I będą bardzo fajne konie, także zapraszam Was do oglądania. Pierwszy koń to chyba mój ulubiony w tym odcinku, ponieważ jest to najsłodszy kucyk, jakiego kiedykolwiek widziałam. Nazywa się Ciuciu. I pochodzi on z Polski, z czego bardzo się zdziwiłam. Także <clears throat> teraz przeczytam Wam o nim najważniejsze informacje. Miniaturowy konik rasy Falabella mierzy jedynie 50 cm, a waży zaledwie 65 kg. Urodził się w 2006 roku w Holandii, skąd niedługo później przyjechał do Polski, podróżując w bagażniku samochodu. Od tej chwili rozpoczęła się jego droga do sławy. Ciuciu niewielkie rozmiary rekompensuje sobie ogromnym ego, to prawdziwa gwiazda i niezły charakterek. Mimo że jest obecnie najmniejszym koniem w kraju, ze zdolnościami przewyższa niejednego olbrzyma. Podczas pokazów prezentuje niezwykłe sztuczki, jest ulubieńcem nie tylko najmłodszych widzów. Chociaż wygląda słodko i niewinnie, to urodzony samiec alfa, który rozstawia po kątach nawet ogniste Andaluzy. Ten mały siwy ogier niczym się nie przejmuje, a rzeczy, które przerażają duże konie, nie mogą wyprowadzić go z równowagi. Ciuciu wszędzie czuje się jak u siebie, czy jest to jego własny boks, czy tylne siedzenie w samochodzie, czy też kanapa w salonie. Uwielbia być w centrum uwagi i pozować do zdjęć. Pracować lubi nieco mniej, chyba że w grę wchodzą smakołyki. Tak, właśnie znalazłam taki bardzo fajny, bardzo taki krótki właśnie opis tego konika. Jest on naprawdę przesłodki. Jego maść jest myszata, co jest chyba dość rzadkie, jeżeli chodzi o kuca Falabella. Ale jest naprawdę przesłodki. Znalazłam też bardzo fajne zdjęcia jego. Oczywiście zobaczycie je na końcu filmu. Ale od razu jak go zobaczyłam, no to po prostu pomyślałam, że jest idealny na 30 odcinek. Bo wiecie, to kolejna wielka liczba.
I po prostu pomyślałam, że to jest idealne na ten odcinek i naprawdę ten kucyk już jest przesłodki. Ma bardzo fajne zdjęcia, które właśnie zobaczycie na końcu filmu. No i naprawdę jest przesłodki, także musicie oglądać film do końca, żeby zobaczyć jego naprawdę bardzo fajne zdjęcia. Także to był właśnie Ciuciu, czyli nasz polski najmniejszy kucyk Falbella. Tak, to był właśnie on. I za chwilę przechodzimy do drugiego. Drugi koń, którego chcę Wam przedstawić, też bardzo fajnie wygląda, bo jego maść jest naprawdę nietypowa. A jest to Acorado II. Jest to doskonały przykład konia, któremu siwienie się nie udało. Ten słynny holsztyński ogier, niegdyś świetnie spisujący się na parkurach, jest już mleczno-siwy, poza małym fragmentem. Taką nietypową odmianę nazywa się tak zwaną krwawą odmianą. Tak. To tyle, jeżeli chodzi o te informacje, które udało mi się o nim znaleźć. Ale wygląda on bardzo nietypowo. Jego maść jest naprawdę niezwykła. Zresztą to właśnie zobaczycie na jego zdjęciach na końcu filmu. Tych zdjęć nie jest za wiele, tak samo jak informacji o nim. <clears throat> Ale po prostu to, co udało mi się znaleźć, to zobaczycie w filmie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli on wam się spodobał, no to zostawcie proszę łapkę w górę. Napiszcie jakiś fajny komentarz, możecie napisać w komentarzu, czy znacie te konie. Na pewno na końcu tego filmu umieszczę też ankietę, żebyście mogli zagłosować, czy znaliście te konie. I chciałabym wam ogłosić bardzo ważną informację, ponieważ już w tą niedzielę, nie wiem jeszcze o której godzinie, ale potem zobaczycie o której, ale już w tą niedzielę będziecie mogli zobaczyć film z okazji 21 tysięcy subskrypcji. W jednym z filmów powiedziałam już, co to będzie. Ale jeżeli nie oglądaliście, no to przypomnę, że będzie to historia kasztanki i kasztana, czyli jednej z par w serialu, która jest bardzo charakterystyczna i wiem, że lubicie kasztankę, jest ona jedną z takich bardziej głównych postaci i myślę, że czekaliście na jej historię, także w końcu będzie. Tak samo będzie właśnie historia kasztana, potem oczywiście cała ich wspólna historia, bo pewnie wiecie, oni są razem, mają dwójkę dzieci i wszystko właśnie zobaczycie w tym filmie z ich historią, więc już w tą niedzielę możecie wyczekiwać tego filmu. I jeżeli nie chcecie go przegapić, to zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Tak, wtedy dzięki temu właśnie nie przegapicie tego filmu, który pojawi się w niedzielę. Właśnie zamiast serialu będzie też ten specjalny film, ponieważ już dawno miałam go zrobić, ale po prostu ostatnio nie miałam czasu, ale teraz Ale postaram się właśnie go nagrać do niedzieli i na pewno będzie. Także wyczekujcie go. I pamiętajcie, aby zaglądać do opisu tego filmu, bo tam znajdziecie źródła, których użyłam do dzisiejszego odcinka. Zajrzyjcie też na moje media społecznościowe, które też znajdziecie w opisie. I w opisie też znajdziecie wszystkie inne ważne informacje, które mogą Wam się przydać. No, to tyle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, nie tylko z tej serii, ale też oczywiście z kalendarza adwentowego, który pojawia się na kanale codziennie. Także do zobaczenia.